W dzisiejszej Ewangelii słyszymy po raz kolejny już w roku przypowieść o ziarnie. Jezus porównuje ziarno, ten proces, kiedy ziarno obumiera i wyrasta z niego wspaniała roślina, powstaje nowe życie, porównuje do Królestwa Bożego. I dzisiaj może dobrze, żebyśmy zobaczyli na tę przypowieść, na to nauczanie Jezusa Chrystusa w takim kluczu, że dobre owoce też kosztują sporo. Święty Ojciec Pio powiedział kiedyś takie zdanie, które zostało mi w pamięci, że w, w życiu za wszystko się płaci, za dobro się płaci, za zło się płaci, że również kiedy staramy się żyć zgodnie z Ewangelią, że to też jest wysiłek. I ten obraz obumierającego ziarna jest jak najbardziej na miejscu. Przypomnij sobie te sytuacje, kiedy coś sporo cię kosztowało, kiedy włożyłeś coś w wiele wysiłku. Myślę, że Rodzice mogą to spokojnie odnieść do wychowania swoich dzieci, do tego wysiłku włożonego w wychowanie swoich synów, swoich córek. Ci z Was może, którzy mają doświadczenie też rolnictwa, a wiele jest przecież takich osób, zwłaszcza w naszym kraju, może odnieść też do Ewangelii ten trud włożony w to, aby plony były obfite. Ale jaka później jest radość z tego, że nasz wysiłek, nasze poświęcenie przynosi ten oczekiwany owoc? Rzeczywiście Królestwo Niebieskie rodzi się w bólach, tak jak poród dziecka. To znaczy, my musimy obumierać, kiedy chcemy, żeby w naszym życiu królował Pan Bóg. To się nie dokonuje w sposób przyjemny, to znaczy łatwy. Ale właśnie poprzez poświęcenia, właśnie poprzez tracenie siebie dla innych. To jest prawo ewangeliczne, nie bójmy się go, ale żyjmy tą nadzieją tych owoców, które są zapewnione.